I tak wygląda jeden z jasielskich pustostanów, gdzie mógłby być ten blok wyremontowany i zrobione na przykład mieszkania socjalne. Ale kochani, coś wam pokażę jeszcze jedno. Pokażę wam otoczenie tego bloku. Jakie ładne otoczenie. Proszę, kawałeczek podwórka by było. Można by postawić garaże. Sklep. Kawałeczek dalej. Sklep centrum. Proszę. A, jaka rudera doprowadzona. Hmm. Doprowadzone do ruder, do ruiny. Ale chuj, przejdźmy tędy. Przejdźmy tędy, wyjdźmy stąd. Krzaki, ostrężyny i tak dalej, i tak dalej. Wychodzimy sobie stąd. O, proszę, proszę, zajrzyjcie sobie do środka. Może przez okno, jak da rady. Na ile można tam zobaczyć, co tam w środku jest, proszę. O, jak ładnie. Proszę. Podwóreczko ogrodzone. O, proszę. Brama wjazdowa, lampa, okablowanie jeszcze jakieś. Dobrze. Dobrze, wychodźmy stąd. Wejdźmy od strony ulicy. Tu jest wejście numer dwa. O, proszę. Wejście numer dwa. O, proszę, może coś tu zobaczymy nawet. O, spróbujmy jakoś to pokazać. O, wejście tu nie da, więc pokażmy to przez szparę. Proszę, co tam zobaczymy. O, i tak się rujnują jasielskie pustostany. A państwo twierdzi, że nie ma budynków, nie ma pustostanów, nie ma jak zrobić budynków socjalnych. Specjalnie budują bloki. Proszę, proszę. Jak to ładnie wygląda. O. Hmm. Wystarczy to wyremontować, trochę ścianek poprawić, postawić. O. I byłyby mieszkanka. Kilka mieszkanek by mogli tam zrobić. He? No i widzicie, ale cóż, państwo ma to w dupie. Lepiej niech stoi, niech się to rujnuje. Po co inwestować, po co remontować? Czekają może na prywatnego inwestora, Przyjmę ziemię gruz, coś tu będzie budowane. Także w sumie krótko i zwięźlej na temat. O, proszę, jeszcze raz to pokażemy z daleka. Ładne otoczenie, fajny bloczek by był, ludzie mogliby sobie mieszkać. No ale cóż, no po co? Nie? Lepiej niech się rujnuje. Wkrótce to może w zimie zaczną szczury latać, a może i tam jakiś trup już jest, kto wie, bo pewnie jakieś pijaki tam urzędują, czy inny, czy inny margines społeczny. Więc cóż, e, tyle z mojej strony na dzisiaj. To wam właśnie chciałem już wiele razy pokazać, żebyście to właśnie zobaczyli, jak Jasło dba o takie pustostany, gdzie, z których mogłyby powstać mieszkania socjalne, na przykład, czy nawet komunalne. O, można by to było sprzedać nawet komuś, jakiegoś inwestora tu puścić. No ale cóż, w Jaśle jak to w Jaśle, różne cuda zdarzyć się mogą. Więc kochani, powiem tak, nie słuchaj księdza, nie chodź do kościoła, oglądaj telewizję Pryzmat. Pozdrawiam, do usłyszenia.